Dzisiaj Wam powiem, jak tanio i skutecznie doprowadzić starego Autosana H dziewięć dwadzieścia jeden do ładu. Yy, powiem tak, jak go kupiłem, później Wam pokażę, jak wyglądał na zdjęciach, jak go kupiłem. Yy, możliwość doprowadzenia go z wyglądu do ładu bez problemu zmieści się w kwocie tysiąca złotych. Powiem Wam, jak ja to zrobiłem. Zacząłem od usuwania rdzy z autobusu. Tutaj bardzo dużo jej było i to standard w tym modelu. U góry, zaraz za szybami. Tu było zgnite, że aż woda dostawała się do środka. Tu też bardzo mocno był zgnity. Dużo tutaj gnije. Tu u góry. No aktualnie ja u siebie to zrobiłem już. <clears throat> Najgorzej robi się go tutaj. Koło okien. Jak widać, jeszcze po prostu nie pościągałem, nie pomyłem tego po prostu, co zostało, co powyjeżdżało przez taśmę. Tutaj gniły. Też robiłem to. Tutaj koło lamp bardzo mocno też gniły, że dziury były. Szpachlowałem to. Widać tak lekko niedociągnia-, niedociągnięcia. Mm, ogólnie au-, y, do remontu autobusu kupiłem szlifierkę, którą po prostu usuwałem rdzę, czyściłem do czystej blachy. Użyłem trzy paczki, trzy pudełka w sumie, puszki te większe, szpachli z watą szklaną. Yy, kupiłem ten kolor farby, ten co tutaj. Bez problemu starczyły mi trzy litry. I niebieskiej kupowałem też trzy litry, ale zużyłem troszkę więcej, ponad litr. Taśm, y, tych długich do oklejania użyłem, poszły dziewięć całych i większe pół z dziesiątej. Pokażę Wam, jak dach teraz wygląda. O, ogólnie jest już brudny, bo malowanie autobusu odbyło się jakieś trzy miesiące temu. Jak widać, szyberdach zrobiłem na niebiesko, dach na biało. Ale widzę, że będę musiał go umyć, bo już jest naprawdę mocno zabrudzony. O, tutaj było bardzo dużo pracy w takich miejscach, bo po prostu tu były dziury i go robiłem. Tam był bardzo poważnie zgnity, dlatego widać trochę tej szpachli, bo nie zrobiłem tego idealnie, ponieważ jak jeździłem po lakiernikach i blacharzach, żeby oni go doprowadzili do takiego fajnego stanu, no to ceny były nawet dziesięć tysięcy złotych.
Także musiałem zrobić to sam. Dzięki temu zmieściłem się w kwocie tysiąca złotych. Yy, czyszczenie, malowanie autobusu zajęło mi jakieś półtora miesiąca. Po pracy przyjeżdżałem, czyściłem, malowałem i doprowadziłem do takiego stanu, jak jest teraz. Wiem, że nie jest idealny, ale wygląda dużo lepiej niż wyglądał. Tutaj też miałem duży problem na uszczelkach z szybami, że jak lało intensywnie, to lało mi się do środka. To może to nie wygląda yy, ciekawie, ale skleiłem szybę z uszczelką takim klejem, który później i tak yy, jak stwardnieje, że teraz nawet jak leje, no to nie mam żadnego problemu. Nic mi się do środka nie leje. Szybę tą oczywiście musiałem wymieniać, bo była stuczona. Szyba, połówka szyby do H dziewięć to jest kwota około trzystu złotych. O, tu może będzie bardziej widać, tu była taka duża szczelina. To też dawałem wszędzie klej. Po prostu kleiłem go. Nowy kierunkowskaz w H dziewięć kosztuje dziesięć złotych. Mowa tutaj o tym bocznym. <clears throat> Bo kupywałem z tamtej strony nowy. <clears throat> O, tu też był mocno zgnity, widać to chyba trochę na kadrze. To był mocno zgnity tak samo. Ze względu na to właśnie, że ten autobus jest stary i po prostu gdybym ja go nie kupił, to przypuszczalnie by pewnie trafił na złom. Dlatego postanowiłem dać mu drugą szansę i aktualnie go po prostu robię. O, też wam powiem, te listwy, one są aluminiowe. Pokażę wam coś, jak ja je zrobiłem. Tu będzie to widać. O, to jest normalny stan listew, czyli takie brudne, brzydkie, zniszczone ogólnie. Ja wziąłem tarczę do czyszczenia metalu i po prostu jechałem po tej listwie. Patrzcie, jak wygląda, jest według mnie dużo lepiej. I tutaj na końcu zacząłem malować podkładem, ale niestety już nie skończyłem, ponieważ no zima się zbliżyła i szybko chciałem go robić, żeby po prostu przez zimę nie ciekło do środka, bo szkoda go było. <clears throat> Za środek się biorę tuż po zimie. W środku będę chciał ogólnie wyjąć wszystkie siedzenia, dać nowe wykładziny. Te tutaj jak sobie powyrzucam siedzenia, te, tą blachę tutaj od ogrzewania będę to wszystko ładnie malował. Płyty wymieniać. Płyty można kupić w jakimś sklepie, nawet drewnianym, i po prostu powymieniać i, i będzie autobus dużo lepiej wyglądał.
W tym autobusie aktualnie jest no syf, dlatego że nie sprzątam go tak w środku, bo i tak jeżdżę w górę trzy osoby. Jeździmy tym autobusem. O, standardowo. Płyta jest już spleśniała, yy, po prostu napęczniała od wody. Dlatego będę to wymieniał. Całe te płyty. Tak na spokojnie, bo jednak muszę się też liczyć z kosztami. Dlatego robię go na spokojnie, nie na hura. O, tutaj wam pokażę od środka. Tam, gdzie właśnie tak mocno była szpachla, co dałem, a była dziura. To aż widać, że... Nie widać, za ciemno już jest trochę. Ale ogólnie widać, że płyta jest tutaj namoczona. Tu właśnie mi od środka, jak jeździłem, na deszczu normalnie woda się zbierała. Dlatego po prostu pokleiłem te szyby z tamtej strony, jest wszystko w porządku. Teraz ni- nic nie cieknie. Stara kultowa H dziewięć. Dlatego po prostu ją robię. Sami sobie odpowiedzcie na pytanie, ile osób, które ogląda ten film, jeździło takim do szkoły, albo przynajmniej w P K S-ie. Mnóstwo, co najmniej osiemdziesiąt procent. A teraz te autobusy po prostu lądują na złom. Mimo wszystko ja tego będę ratował. Pokażę wam na drugim telefonie, jak on wyglądał, jak go kupiłem. To może ktoś z was go pozna. Ten autobus kupiłem koło Oleśnicy i woził dzieci do szkoły. Może akurat kogoś z was. Tak wyglądał wcześniej. I to ostatnie zdjęcie. Tak wyglądał. Ogólnie, jeżeli ktoś planuje z was kupić H dziewięć i remontować, na przykład, że blacharka jest fajna, a silnik jest złom, to powiem wam, że kapitalny remont tego silnika, tu ak-, akurat mowa tu o silniku sześć, sześć i pół litra Andorii, to trzeba liczyć około osiem tysięcy złotych, czasami nawet dziewięć, zależy u kogo się robi. Dlatego remont kapitalny tego silnika nie jest po prostu tani.
Części do tego autobusu tak naprawdę nie ma tragedii. Yy, za rozrusznik taki dobry zapłaciłem trzysta złotych. Alternator kosztuje używany, ale dobry, średnio czterysta pięćdziesiąt złotych. Yy, kupywałem manetki pod yy, kierownicę, bo po prostu miałem problem z kierunkowskazami. Manetka kosztuje nowa w Autosanie, jak dobrze kojarzę, sto osiemdziesiąt złotych. Przekaźniki kosztowały wszystkie, brałem po dwa, trzy rodzaje. Yy, wszystkie, które są w tablicy bezpieczników. No to zapłaciłem za przekaźniki i bezpieczniki bodajże czterysta złotych. Czyli też sądzę, że nie ma jakiejś szczególnie tragedii. No co jeszcze mogę? Co jeszcze w nim tak robiłem? A, kupiłem okładziny do hamulców. To zapłaciłem tysiąc, bodajże czterysta pięćdziesiąt złotych, jak kojarzę. Ale jeszcze nie założyłem, bo stare jest, stare są jeszcze w porządku. Dopiero gdzieś w lutym będę robił hamulce i wymieniał od razu łożyska. <clears throat> Felga stalowa do H dziewięć nowa kosztuje bodajże czterysta pięćdziesiąt złotych, jakby ktoś szukał, i łatwo ją dość kupić, wystarczy w Autosan, w Autosanie zamówić i kupić. Części, które nie są już dostępne w Autosanie, czyli tam, gdzie ten autobus był wyprodukowany, czyli w Sanoku. Te tutaj owiewki, co są na szybach, te plastikowe, w prawie każdej H dziewięć są złamane. Niestety nie idzie ich kupić, bo chciałem kupić, żeby to jakoś lepiej się prezentowało. Ym. O, tak jak mówiłem wcześniej, nowiutki kierunkowskaz to jest kwota dziesięć złotych. Oryginalny, nie jakiś zamiennik. Nawet nie wiem, czy są zamienniki. Naklejki Long Vehicle to koszt około chyba siedemdziesiąt pięć złotych za dwie sztuki. To tak jak mówię, ja na przykład oklejałem folią, taśmą tutaj te miejsca yy, pod listwami. Pasy, no to też dawałem folię. Wiem, że nie wyszło to perfekcyjnie, ale jak widzieliście na zdjęciach, jak wyglądał, jak go kupiłem, to sądzę, że różnica jest naprawdę duża. Co mogę powiedzieć? Jedyne co żałuję, że faktycznie pomalowałem go olejną farbą, bo ten, kto jednak zrobi tak jak ja i pomaluje go olejną farbą, musi wiedzieć, że jak po prostu autobus długo będzie stał, a nikt autobusu co tydzień nie myje, zwłaszcza tu osoby prywatne, bo w P K S-ie to może to inaczej wygląda, To powiem wam, że jak się mocno zabrudzi, to na przykład na białym kolorze ciężko go później po prostu domyć. Dlatego jednak żałuję, że pomalowałem trochę olejną. Yy, najlepiej yy, kupić farbę taką, jak malują traktory. Tą lepszą, bo tam później można normalnie myć i nie ma żadnych takich większych śladów. Ale on na przykład tu już się zabrudził. Nie wiem z czego. Ale jak widać, jak ruszam palcem, schodzi. Czyli takiej tragedii ogólnie też nie ma. A, zanim go zacząłem malować, no to wyczyściłem tam, gdzie rdza, tam gdzie było dużo farby czy coś, też wyczyściłem, bo też wcześniej ktoś go pomalował olejną, było to widać. No to po prostu kupiłem pięć litrów rozpuszczalnika i dosłownie dwa razy myłem ten autobus w rozpuszczalniku, aby po prostu farba się później trzymała. No i jak widać się trzyma, bo autobus był, jak dobrze kojarzę, pomalowany we wrześniu, a mamy koniec praktycznie grudnia, czyli nie wygląda źle. A, i te płyty, co są w środku, co wam pokazałem tutaj z tyłu, które po prostu pęcznieją, to powiem wam dlaczego. Dlatego, że tutaj na boku, w tej części, jest cienka blacha. Naprawdę ona jest bardzo cienka. I jak jest gdzieś skorodowane, że była dziura, to po prostu od środka lało po płycie. Na przykład tutaj nie robiłem, ale <clears throat> tutaj widać, o, zaklejałem dziurę, która właśnie zniszczyła te płyty od środka. <clears throat> No i ogólnie tak to wygląda. Nie jest idealny, ale nie jest brzydki. I jak jeżdżę nim na zakupy, czy po prostu z córką sobie jeździmy czasem, to jednak ludzie patrzą na taki autobus, bo u nas takich autobusów jednak już nie ma. Mój jest jedyny. Gdzie ten autobus się aktualnie znajduje, to mogę wam powiedzieć, że to są okolice Niemodlina, województwo opolskie. I jestem jedyną osobą tutaj w takiej większej okolicy, która posiada taki autobus. <clears throat> Czyli słynną starą H dziewięć. Rok produkcji tego autobusu to jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok. No i to w sumie, jak go mogę opisać jeszcze? Zwykła taczka. To taka stara, dobra, poczciwa taczka. Dosłownie. Jest trochę toporny w prowadzeniu, w zmianach biegów, bo nieraz po prostu te biegi trzeba szukać, ale nie, nie ma tragedii ogólnie. Jeździć się jeździ tym fajnym, fajnie. Mm, największą wadą ogólnie i chyba każdy kierowca, który jeździł, czy nawet ma taki autobus, się chyba ze mną zgodzi, to najgorsze, co tutaj w H dziewięć jest, to oczywiście ogrzewanie. Dlaczego w większości H dziewięć to ogrzewanie nie działało? Moim zdaniem najczęściej powodem, że nie działało w H dziewięć ogrzewanie, że było zimno, że nieraz nawet zdarzało się, że w środku potrafił panować mróz, było to, że jednak te, nie wiem jak to się nazywa w sumie od ogrzewania tak po fachowemu, ale no ogólnie te dmuchawy, które dokładnie są cztery sztuki, dwie z przodu pod fotelami i dwie z tyłu na tylnych fotelach, często po prostu nie działały. Dzisiaj taka, jakby to powiedzieć, dmuchawa od ogrzewania to jest koszt na internecie czterysta pięćset złotych za sztukę. Pamiętam, że dziesięć lat temu było ciężko kupić w tej cenie po prostu dmuchawy, bo kierowcy narzekali, że nawet zdarzało się, że ludzie to wystawiali za średnio tysiąc złotych. I dlatego po prostu biedniejsze osoby nie inwestowały po prostu w ogrzewanie. Dlatego często nie było w H dziewięć takiego ogrzewania skutecznego, jak powinien być. No i mało tego, niedoskonałości produkcji tego autobusu to jest to, że jednak te szczeliny ma wszędzie, zwłaszcza przy drzwiach, no przy oknach. Jeżeli ktoś zaklei tak jak ja, no to tych szczelin nie będzie. Ale fabrycznie, tu nawet jest szczelina nad, nad tymi oknami, jak idzie guma, jest łączenie, to tam jest taki pasek szczeliny i przez to też idzie po prostu zimno. Ja to akurat zakleiłem, bo tak samo jak tu widać na szybach, też ta uszczelka nie jest tak dociągnięta, jak to powinno być. Druga rzecz, w środku ocieplenie H dziewięć jest dość słabe, bo jest użyty dość cienki styropian i nic poza tym tak naprawdę. Dlatego często w nich jest zimno. Ogólnie, yy, czy poleciłbym komuś, zwłaszcza kieruję to do osób prywatnych, którzy planują kupić lub mają po prostu autobus, czy warto w ogóle kupić dzisiaj tak starą H dziewięć? To moja odpowiedź jest, że warto, bo naprawdę fajnie się tym jeździ i ogólnie cieszy oko. Ja ogólnie nie żałuję zakupu tego autobusu. Za ten autobus zapłaciłem od razu, zapłaciłem bodajże niecałe osiem tysięcy z hamulcami na wjeździe, czyli cena nie była duża. Jechałem po niego sto dwadzieścia kilometrów, niecałe. I bez problemu mi wrócił, byłem zadowolony. I w ogóle nawet jestem zadowolony. Także jeżeli ktoś chce kupić autobus i sobie go remontować, to jak najbardziej polecam. Bo jednak to jest, to jest kawałek po prostu naszego dzieciństwa. Jak się jeździło do szkoły i tak dalej. Stara, poczciwa H dziewięć. Cześć.